Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest wiodącą instytucją finansującą i wspierającą wszelkiego rodzaju przedsięwzięcia związane z ekologią oraz rozwojem polityki środowiskowej na terenie województwa śląskiego. Fundusz jest unikalną w skali Europy instytucją łączącą narzędzia bezpośredniego wsparcia w postaci dotacji z systemem zwrotnego finansowania, czyli udzielania preferencyjnych pożyczek, które mogą być umarzane.
Obecnie ekologia to nie tylko ratowanie tego, co zostało zniszczone przez ekspansywny przemysł, ale także rozwój gospodarczy. Ekologia stała się takim kołem zamachowym gospodarki i to nie tylko w Polsce. My jako obywatele, jako mieszkańcy zaczynamy też inaczej postrzegać jakość życie, nie tylko przez pryzmat tego, ile mamy w budżetach domowych pieniędzy, ale także przez to, jak żyjemy, jakim powietrzem oddychamy, w jak przyjaznym, przyrodniczym otoczeniu żyjemy. I z tego punktu widzenia ekologia jest najbardziej trendy ze wszystkich trendów w nowoczesnym świecie.
Dzięki wsparciu funduszu w Żorach zrealizowano liczne inwestycje związane z aspektami ekologicznymi, m.in. termomodernizację budynku Miejskiego Domu Pomocy oraz budynku Zespołu Szkół nr 3. Wprowadzenie ekologicznych źródeł ciepła oraz realizacja innych tego typu inwestycji skutecznie przyczynia się do rozwoju działań proekologicznych oraz poprawy standardów środowiska, a także znaczny wzrost atrakcyjności miasta.